Losowy, mityczny Bóg Fortnite. W dzisiejszym odcinku naszym zadaniem jest wygrać grę, używając tylko mityków bossa, którego trafimy. Zostawcie łapę w górę i suba, jeżeli chcecie zobaczyć więcej tego typu odcinków. Oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. A więc, widzowie, w dzisiejszym odcinku zamieniamy się w mitycznych bossów. Ja oczywiście, jak widzicie, jestem Cerberem. Rafa, kim ty jesteś?
Jeśli chodzi o mnie, wybrało mi Zeusa. I w sumie tak sobie myślę, że ja mam jedną dodatkową broń, ponieważ będę mógł używać gromu. Czyli lecę z zakrzakiem w razie czego, żeby tutaj dać radę.
Ogółem leci tu, stary, masa ludzi, więc miejmy się na baczności, uważajmy. Do czasu, kiedy nie znajdziemy mityków, no to, widzowie, logiczne, jak zawsze gramy wszystkim. O stary, tu jest z 500 osób. Szybko muszę znaleźć jakąś broń.
To znaczy ja powiem tak, mi akurat wybrało grom, w sensie ze skrzynki, więc ja już chyba mogę tylko gromu, no nie?
Ej, to w sumie trochę przypał. Rafa, wyrzuć go tam, wiesz, żeby nie było wiadomo na filmie. Tak serio, tak, możesz tylko gromu aktualnie. Tylko pytanie, czy ty w ogóle coś z nim zrobisz?
Słuchaj, jeden leży, a jeden jest bardzo obity na samym dole.
Na samym dole, czekaj, no to ja może ta... Ej, widzę, widzę, widzę! Aha, widzowie, te kule trafiły. Widzieliście, że trafiły, tak? W piętę go tam trafiłem. On był gdzieś tam do prawej? I oni mają koronki, trzeba w nich wjechać. Czekaj, stary, żeby się nie podnieśli. Ja ci dobijam ziomka, dobity. A gdzie jest ten drugi? Gdzieś koło mnie. Uwaga, pompa! Uhuhu, kolego! Ależ dostał w dynię.
Ja muszę oszczędzać, bo mam tylko dwa gromy, ale w sumie jak mi się skończą, to znowu mogę używać <laughs> wszystkiego, no nie? Mam rację? Chyba tak, można przywołać Cerbera, tak naprawdę będzie lepiej chyba dla nas.
No właśnie, możemy go już przywołać, żeby to szybko całkiem Dobra, może jednak nie tak szybko. Widzowie, czekajcie, awkę mu dam. Muszę, muszę, muszę. Jest tam u góry.
Dobra, widzę go, u mnie jest raz, dwa i dostał 40.
Słuchaj, wleciałem. On jest na dole?
Właśnie, on jest gdzieś tutaj pode mną.
Poczekaj, czy ja go... Ej, gdzie jest ten ziomek? To jest magik jakiś, widzowie.
Wiesz co, ja przywołam Cerbera, wiesz? Ja go przywołam, niech on sobie już tutaj jest. Mam broń właśnie na pieski, w razie czego będę je bił.
Uwaga, uwaga! Dobra, dostał głowę za wupy. Bez sensu 44. Okej, okej, leży. Tylko pytanie, czy to był ten, czy to był inny ziomek? Pamiętasz jego skina może?
To właśnie był Buga i ja właśnie dostaję od niego, on jest na dachu.
A, to ja pokonałem jakiegoś innego. No to jeszcze Buga i bierzemy Cerbera. Buga, o, widzę, widzę! Buga, 120 za wupy! No proszę państwa. Widzowie, moje tytuły kiedyś nie kłamały. Najlepszy snajper w Polsce, tak?
Dobra, ja sobie lecę po skrzynkę, bo być może tam będę miał kolejny grom. I musimy pamiętać o tym, że ja muszę zdobyć jeszcze błyskawicę, więc dobrze by było podnosić leczenie białe tak jak ja.
Słuchajcie, ja szybko klepię Cerbera, żeby mieć już pierwszy mityk. I on miał chyba pompę, więc... Ej, to będę pierwszą osobą na świecie, która zginie od Cerbera.
Mi trafiło drugi grom, także jestem zadowolony.
Dobra, widzowie, klepiemy, leży. Mamy mityczną pompę. Oczywiście wyrzucam totalnie wszystko inne. Można powiedzieć, że ja moim mitycznym bossem już zostałem. Jeszcze tylko pora na Rafę, który oczywiście jest Zeusem, więc potrzebuję jeszcze mitycznego DMR-a, ale już grom ma, więc jest w połowie swoim bogiem.
Ja co prawda mam dwa gromy, jak kogoś będziemy widzieć, no to zawsze możemy walczyć, ale dobrze by było teraz kierować się na górę Olimp. Jeszcze tam boss jest niezebrany i mam nadzieję, że tak już pozostanie, no bo kto leci na DMR-a?
Widzowie, my lecimy na DMR-a. Ej, ale po prostu go potrzebujemy, tak? I w sumie on nie jest taki zły, Rafa. On nie jest taki zły, Będzie dobrze.
Przydałby się samochód, więc ja może poszukam samochodu tutaj. Szkoda, że też nie dostaliśmy skrzydeł, bo jakbyśmy mieli skrzydła, no to moment i byśmy tam byli.
To byłby totalny luzik. Więc widzowie, szukamy skrzydeł albo szukamy auta, lecimy na górę Olimp, na której jeszcze na szczęście nie jest strącony posąg, więc nikt nie rzucił wyzwania Zeusowi. W sumie mnie to cieszy. Rzucimy mu wyzwanie, zabierzemy mityka Rafy i wjeżdżamy w każdego.
Ogólnie sprawa wygląda tak, że tutaj u góry kogoś mamy i ktoś już właśnie do mnie teraz strzelał, więc uwaga.
Dobra, stary, czekaj, ja lecę impulsem. Dobra, dostał 29, 50. Chłopie, jakie tutaj triki z Ameryki leży. Ale jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, jeszcze ktoś.
A właśnie ja tutaj gdzieś... O, dostał bardzo dużo. Bardzo, bardzo, bardzo dużo dostał.
Czekaj, to znaczy, że my mamy innych, chyba że ja coś źle słyszałem.
Wiesz co, ja go już tutaj koszę. Bum. Proszę bardzo.
Czy on został właśnie skoszony jak trawa kosiarką?
On został spiorunowany. Ej, tutaj mam DMR-a. Może sobie mogę kupić zielony, a później wymienić, nie?
Ej, tam goście do ciebie biją!
Goście. Bożeż, choinka.
Spokojnie, spokojnie, Rafa, wszystko będzie chyba dobrze.
Ja proponuję znaleźć jak najszybciej samochód.
Ej, dobra, bo my zginiemy zaraz, oni tak trafiają wszystko. Idziemy na Olimp. To jest teraz nasz jedyny cel, bo weźcie pod uwagę, że tylko ja tu mogę strzelać z normalnej broni. Rafa ma tylko pioruna, więc on nawet nie ma do końca jak się bronić. W sensie, jak wlecisz z pioruna w powietrze, no to oni cię pokonają, nie? I będzie tyle w temacie. Stary, nie wiem, czy chcesz to usłyszeć, ale mam bardzo złe wieści, dlatego, że chłopy zabrały medal i mityka. Więc teraz musimy już wyeliminować gości, a nie tylko bossa. Przy okazji tam w oknie jest jakiś agent, ale już trudno.
Tutaj mamy kolejnych gości. Ej, co się tutaj dzieje? Dlaczego wszyscy pozabierali każdego bossa? Oni zawracają za nami, nie. I oni będą raczej łatwi do pokonania później.
To były chłopy z medalionem, dobrze, że nas nie dojechali. No, my musimy jechać teraz na tego Zeusa. Oj, widzowie, ta walka, od tej walki zależy cały odcinek. Jak przegramy, to mogę przesunąć film do kosza i go wyrzucić. A jak wygramy, to musimy wtedy wygrać cały mecz.
Ja jeszcze tutaj proponuję przejechać po ulepszonych skrzyniach, zanim ich dojedziemy, bo zostaje mi tylko i wyłącznie dwa pioruny i gości mamy zaraz tutaj za tym, zakrzak. Możesz ich postrzelać w sumie, zobacz, oni są tu.
No właśnie, oni są gdzieś obok nas. Za tym kamieniem dopiero co ziomek był. Jest tam za akacjami, to są chyba akacje. Ej, wlecę mu na głowę. Stary, może to jest głupie, lecę mu na... On się leczy apteczką, biało. Dobra, to było 300 IQ, widzowie, wiedziałem, żeby to zrobić.
Aha, bo on już leży, nie? <laughs> Chłopcy, myślałem, że ci pomogę, a tylko piorun wykorzystałem, mam tylko jeden.
Rafa, mityczny DMR już tu na ciebie czeka. Proszę bardzo, prezent ode mnie, bierz sobie. No i wjedźmy w tego drugiego chłopa, on jest sam, jest dokładnie tam. Celuje do nas zawki, więc lepiej uważajmy.
70 dostał, 70, 70. Oj, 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 dzień dobry.
A raczej do widzenia, chciałoby się powiedzieć. Słuchaj, zgarnij swój aspekt, zgarnij swój piorun. No i lecimy dalej, widzowie. 35 osób do końca meczu, a tu się biją kolejne chłopy. Czy ty myślisz to, co myślę ja?
Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ na trzeciego to zawsze jest najłatwiej.
Ej, tam jest totalna poddymka. Jakby co? Taka totalna, totalna, gruba. Możesz coś postrzelać, zeusować, spróbować? No, ja raczej z tej pompy na daleko nie trafię.
Właśnie ja tak staram się za Zobaczyć, gdzie oni są. Może podejdźmy lekko bliżej. Okej, oni się tam dalej biją, tylko to jest chyba bardzo daleko nadal.
Właśnie, to jest tak troszeczkę daleko, tak mi się wydaje, ale próbuj.
40? Aha, to jest, tam też jest bot, ale na biało ktoś tam jest. Ty, ja nie mam maców. Nie mam maców, mam 0 maców.
Masz tu, masz tu, masz tu ode mnie, masz, masz. Ej, co to za nejdy, chłopie?
Wiesz co, to chyba bot, to chyba kit rzuca.
Aha, dobra, bierz tego kida, dostał dychę, ej, zeusują. Ja cię kręca.
A nie wiem, jakim cudem ja nie dostałem, ale cały czas mamy gości z różnych stron.
Ogółem proponuję przejść do strefy, bo to się może dla nas bardzo źle skończyć, a tego raczej bym nie chciał, ty zapewne też.
Idziesz równo na gości.
Idę już tutaj w drugą stronę. Przejdźmy sobie do strefy i zaraz z nimi powalczymy. Tego co słyszę, oni biją się między sobą, więc bardzo dobrze, mi się to podoba, niech walczą. My po prostu pokonamy takich tutaj, wiecie, niedobitków.
Ja muszę sobie macy pozbierać, bo wcześniej podjeżdżałem tak, jakbym grał na zero budowania. Wcześniej miałem 0 maców, a podjeżdżam gości, nieźle.
Ej, dalej ktoś się przy mnie bije, ja mam taką ochotę tam wjechać, widzowie, tylko wiem, że z tym samym shotgunem to może być ciężko, to ma 3 ammo, to jest bardzo malutko.
Ale to się biją ci, co nas trzymali, czy ktoś inny?
Właśnie chyba już nikt się nie bije, bo odjechali bryką. W sensie tam niby ktoś leci. Co oni robią, ludzie? Walczcie, że. Widzowie, musimy teraz zastosować taktykę na tak zwaną... Czekajcie, co tu teraz szybko wymyślić? Taktykę na szybkie uderzenie z zaskoczenia, tak? Musimy taką taktykę zastosować. Podczas gdy chłopy będą się biły, Rafa musi ich walnąć z pioruna, a ja podejść na blisko. To jest ta taktyka, widzowie.
Czy my podjeżdżamy tych typów, czy ich odpuszczamy na razie?
Ej, pokazałbym im, kto jest prawdziwym bogiem tego serwera, nie? Tak szczerze, nie wiem jak ty.
Oni chyba byli gdzieś za mostem, tak, oni tam są. Ja kuknę z DMR-a, ale już ich... O, dobra, już ich widzę. 117! 117, stary.
Nice, ej, szkoda, że nie miał mało, nie? Ale dobra, ładnie, ładnie, ładnie.
Szczerze powiem, że ten DMR jest mega mocny, w sensie jak na... O nie. Dobra, czekaj. Bom.
Widzowie, wkurza mnie to, że ja nie mogę do nich strzelać.
A mnie denerwuje to, że jest ciężko trafić z tego DMR-a, jak ktoś się rusza, nie? To jest masakra.
Panowie, jak chodźcie na blisko.
Dostał 67 drugi raz. Dwa razy dostali 67. Ej, zeusuję to, stary. Może akurat? Zobaczmy. 40. Biało.
Co ty gadasz? Ale dymy.
Oni się rozłączyli, jeden ziomeczek tam gdzieś odleciał, więc oni są po... O, dobra, już przyleciał do niego. Przebijam im oponę. A, już przebita.
Ej, jakbyś tak powalił jednego?
Leży, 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 leży. Co on robi? Dawaj, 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 dawaj do mnie. Na kulce możesz, będzie szybciej?
Dawaj, dawaj, dawaj kulkę.
Ja mam skrzydła, więc mogę jeszcze dolecieć tam na skrzydłach, ale oni prawdopodobnie zdążą się podnieść. Ja ich najwyżej ze skrzydeł, wiesz.
Ze skrzydłuj czy z Zeusuj, cokolwiek, dawaj go.
Oj, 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 oj. Jest źle u mnie. Ktoś do nas podchodzi, w razie czego to buduj, stary, bo ja się leczę.
Postaram się, tylko... No nie wiem.
Mam soczek, więc będziemy mogli wyskoczyć za chwilę.
Masz kulkę?
Z drugiej strony, uwaga. Nie, nie, nie mam kulki. Jak jest tu za tym?
Ja wyskoczę sobie wyżej, wyskoczyłem wyżej. Ej, on cię podbija, on cię podbija. Leży, leży, co oni robią? Czemu oni na 30? On dostał 37. Dobra, gościu, dobijam cię, nara, elo.
Ale nie wiem, gdzie jest drugi. On jest nad nami czy pod nami?
Ja wiem, koło mnie. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, poskładanie jak origami, jak klocki.
Ej, dobrze, że się udało, bo ja już naprawdę widziałem tutaj dętkę. Przydałby mi się grom Zeusa, ale Tak średnio, bo nikt go nie nosi, nie wiem dlaczego.
Taki mocny, a nikt go nie używa. Tak przy okazji, widzowie, napiszcie w komentarzu, kto ma lepszego bossa, czy ja, czy Rafa. I dodatkowo napiszcie również swojego ulubionego mitycznego bossa albo mityczną broń. 15 osób do końca meczu, kolejna strefa już na mapie i naszym celem jest teraz pokonać czwarty medal.
Właśnie dobrze by było mieć 4 medale, a ty masz 2, tak? Nie, ty masz 1.
Ja mam jeden, a ty masz dwa?
Ja mam 1. Ej, goście przy busie, tam ktoś tańczy, a to bot.
Ty, to gdzie jest niby ten trzeci medal? My go zgubiliśmy? Czy co? O co chodzi? Nie wiem.
Może ci goście mają 2 medale, bo jest mniejsze kółko, na to wygląda.
Cóż, widzowie, no jeżeli mają dwa medale, to zaraz ich nie będą mieli. Tyle powiem. Zaraz tutaj Rafał poluje kogoś z DMR-a, a ja pyknę z pompy.
Ej, stary, jaka ta strefa jest szybka, ja przecież jestem Zeusem, mega szybkim gościem, a i tak dojść prawie nie mogę tutaj.
Ej, strzały za budynkiem. Trzeba to obczaić. Pilnie trzeba to obczaić. Z DMR-a najlepiej.
Okej, ja wychodzę na daszek, z daszku będę miał dobrą widoczność.
Ej, chce mi ktoś powiedzieć, gdzie te strzały są? Bo niby się strzelają, ale ja nie widzę. A, tam w lesie.
Tak, oni się biją w lesie i to są kolejne... Ty, czekaj, czekaj. 117, ajajaj, tam chyba jest powalony gościu, ale nie jestem pewien.
Mogę wjechać. Mogę wjechać.
Możesz wjechać, spróbuj, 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 bo tam jest chyba powalony. Dobra, będzie, ty, nie wiem, co się dzieje, ale dwie głowy poszły.
Dobra, jestem na blisko, stary. Nawalam ich 70. O, ten jest napocony jak 150, jocie. Cześć, bardzo, że w ogóle jego koledze <laughs> wywaliło grę i biegał w miejscu.
<laughs>
Fajnie, kill za darmo, miło mi. Podmija mi ścianę, podmija mi ścianę, podmija mi ścianę.
Ja proponuję ci...
Jest wystawiony teraz na awkę.
Dobra, ja już tutaj patrzę na niego, tylko chcę go trafić, ale on jeszcze z drugiej strony ma dojazd. On będzie leżeć, on ma białe, uważaj.
Bombę mu daje 20 biało. A, on jest bardzo dobry ogółem, powiem ci szczerze, że naprawdę chłop ogarnia, wie co jest 5, tylko ma strasznego loła, fajnie byłoby go złożyć, ale nie wiem, gdzie on jest.
Ja gości podwaliłem, ale nie wiem, ile dostali, ale chyba sporo, bo byli dosyć wysoko.
7 osób. Ej, tą niebieską bohaterkę to naprawdę dobrze byłoby poskładać, bo ona jest taka mocna, stary. Z nią może być potem problem.
Ja proponuję podjechać tych gości, którzy będą mnie zaraz tutaj trzymać, bo oni są mega mocni. Oni są dokładnie tu.
Ej, dobra, widzę go! Jakbym miała WP. Czemu ja nie mam awki? Przecież on by leżał 10 razy. Dobra, 23, 10, okej, boksuję pod nimi.
Ej, 73 dostał typ.
Ten w wieżyczce?
Tak.
Widzowie! No nie, 1 HP. Proszę padnij, proszę padnij, proszę padnij, byczku malinowy. Myjam mu ścianę, moja ściana, pompa. Let's go, leży.
Ale to ten z wieżyczki, czy skąd?
Tak, to ten z wieżyczki, żółty manekin. Mamy medalion, dziękuję bardzo.
A gdzie jest drugi od niego, ty?
Drugi od niego poszedł, stary, na dół. Ja go tam obiłem trochę, on uciekł i chyba nie wrócił po kolegę. No, bardzo miło z jego strony ogółem.
Ja się na spokojnie podleczę. 4 osoby, prawdopodobnie 2 jedynki. No chyba mamy to.
Oj, widzowie, chyba to mamy. Jeżeli teraz nie dostaniemy magicznie AWP w głowę, to mamy to.
Nie mów tego, stary, bo jeszcze dostaniemy. Ja już do ciebie idę, proszę bardzo. Wychodzę, bum, bum. Widzę go, widzę go.
67.
Nice, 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 nice. Gdzie, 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 gdzie?
Tutaj.
Jaki to był skin?
Kurczak, kurczak mały.
Dobra, to idziemy, widzowie. Idziemy zrobić z tego kurczaka, kurczaka z rożna.
Ja tam mogę przypiorunować jakby co.
Weź przy piorunu, ja pójdę wtedy na niego. No, no, no.
Dobra, 1, 2 i leży. <laughs> Siema.
Wow! Jak się wystraszyłem! Tu jest w boksie koło mnie ostatni. Dawaj mu piorun, dawaj mu piorun na dynkę.
Dobra, i uwaga, raz i dwa. I czemu on nie dostaje? I trzy. I nie dostał ani razu.
40, o 50. To jest ta bohaterka. On jest dobry, on jest dobry, uważajmy.
Czy on nie zmienił pozycji? Nie, nie zmienił. Idę od prawej. 75. 75.
Biało, 70. Dobra, on ma 1 HP, 1, 1, 1 HP. Widzowie, kończymy to w pięknym stylu! Zwyciężamy mitycznymi bossami.